Kochani, dzisiaj dla Was krótki film z imprezy pod tytułem Charytatywny Bal Przebierańców, która odbyła się w ostatni piątek na Rogatym Ranczo. Z inicjatywy dwóch koleżanek o wielkich sercach, Magdy Sałochy i Basi Gondek, zorganizowano zabawę karnawałową, w trakcie której bardzo fikuśnie poprzebierani goście zbierali pieniądze i licytowali drogie przedmioty, żeby zasilić konta rodziców dwójki chorych dzieci Emilki i Kacpra. Z samego początku imprezy wystąpiła także orkiestra Dęta, co wprowadziło bardzo uroczysty nastrój.
A ja, proszę Państwa, powiem, że nie tylko nie pomagamy tutaj Emilce i Kacprowi, ale też na jednej z imprez plus trzydzieści pięć, których Państwo pewnie pamiętacie, czyli na weselu, pomagaliśmy dzieciakom z Prokocimia, prawda?
Z głowy chcieliśmy podziękować tutaj z żoną za zorganizowanie tej imprezy.
Mamy nadzieję, że spotkamy się także za rok. Impreza super. Pozdrawiamy, do zobaczenia. Zabierzowianie kropka p l.